Mogli mieszkać i robić interesy wszędzie. W Monte Carlo, na Bahamach, w Kalifornii. Wybrali Kraków i Małopolskę. Jesteście Państwo ciekawi powodów? Zapraszam na program.
Małopolska to dynamicznie rozwijające się województwo. Znaczącą pozycję regionu pod względem gospodarczym potwierdzają wysokie miejsca w polskich i światowych rankingach. Między innymi w badaniu atrakcyjności inwestycyjnej polskich regionów w roku 2013 Małopolska znalazła się na czwartym miejscu, gdzie wśród mocnych stron regionu wskazano m.in. zasoby ludzkie, czyli potencjał, jakim są wykształceni absolwenci 33 uczelni wyższych znajdujących się w regionie oraz rozwój infrastruktury społecznej. Tu oceniano liczbę i aktywność instytucji kultury oraz ilość i jakość hoteli i punktów gastronomii. Kształtowanie korzystnych warunków życia w regionie jest postrzegane bowiem jako ważny czynnik przyciągający pracowników z całej Polski, a także zagranicy. Na samym czele listy rankingowej znalazł się natomiast Kraków w najnowszym rankingu Tholons, globalnej firmy konsultingowej wskazującej najlepsze miejsca na świecie do zakładania centrów usług biznesowych. Po prześcignięciu Dublina stolica Małopolski stała się numerem 1 w Europie, a na świecie zajmuje miejsce 9. po azjatyckich gigantach w tej branży. Z Krakowa świadczy się obecnie usługi dla 94 krajów w 36 językach. O Krakowie i Małopolsce jako doskonałym miejscu do życia i dla biznesu będą rozmawiać Marek Sowa, marszałek województwa małopolskiego, Andrew Hallam, sekretarz generalny i założyciel stowarzyszenia ASPIRE, reprezentującego firmy z sektora usług wspólnych, outsourcingu procesów biznesowych i IT w Krakowie, oraz Jerzy Dudek, słynny piłkarz, wielokrotny reprezentant Polski, grający w największych klubach europejskich, który od 3 lat mieszka w Krakowie.
Ach, ten klimat Monte Carlo, te palmy, te piękne plaże. A panowie wybieracie Kraków. Patrzę, panie Andrew, na pana i przyznaję, że jestem lekko zaskoczony. Bo Kraków, bo nie Monte Carlo.
O, ale ja wybrałem Kraków prawie 20 lat temu.
To tym bardziej, to jestem tym bardziej zdziwiony.
I pierwszy raz byłem tu 25 lat temu, czyli 88 rok.
No czyli szybko liczę 5 lat na decyzję. Długo.
<laughs> Wróciłem często w tej 5 lat i zdecydowałem wtedy, że to mogło być dobre miejsce dla mnie, dla żony i dla dziecka.
Ja to Monte Carlo podaję, bo bez problemu rozumiem. To Monte Carlo miał być blisko wszędzie.
No chyba na wyścigi.
Na wyścigi, no właśnie, no właśnie.
No, to z miłą chęcią.
No też na wyścigi. Ale zacznijmy od rodziny. No, szkoła, bezpieczeństwo, to są poważne rzeczy. Jednak decydujesz się, że tutaj.
Znaczy dla mnie sloganem reklamowym mnie samego i Krakowa to jest to, że mógłbym mieszkać wszędzie. Tak ja mam dom jeszcze w Liverpoolu, mieszkałem w Rotterdamie, świetnie mi się mieszkało, mnóstwo wspaniałych ludzi.
Ale tam wszędzie często pada, to akurat, no.
Madryt!
O!
I wszyscy mówią, pukają się w głowę, ty w Krakowie mieszkasz, a mogłeś mieszkać w Madrycie tak pięknie. Ja zawsze mówię, w Madrycie za gorąco. Ale przyjechałem tu kilka lat temu, jeszcze grałem wtedy w Holandii. Autostrada piękna ze Śląska, bo jestem Hanysem z urodzenia i zobaczyłem coś fantastycznego. Ludzie siedzący na rynku, życie wolniej biegnie, po prostu wszyscy gdzieś tak, wiesz, zatrzymują się w miejscu i widzą, co się dzieje dookoła, gdzie w innych miastach tego nie widać. Że gdzieś każdy pędzi, ma te klapki na oczach, gdzieś, wiesz, łokciami się rozpychają, nikt nikomu dzień dobry nie mówi, a tu buf, wszystko się zatrzymało. I kiedyś mówiłem żonie, mówię, słuchaj, ja bym tu chciał chyba kiedyś zamieszkać. Rozmawiałem z Tomkiem Rząsą, moim przyjacielem tutaj Kraków z urodzenia i mówi, kurczę, no nie ma problemu, coś tu pomyślimy. No i dzisiaj już prawie 3 lata, niecałe 3 lata, po mojej skończonej przygodzie w Madrycie, mieszkam w Krakowie. A mogłem mieszkać wszędzie.
No ale, dobrze, ale panie marszałku, to mnie przekonuje to, co mówi Jerzy. Tylko czy to jest dobra rekomendacja dla biznesu? Tu się wszystko zatrzymuje, tu jest spokój, tu życie biegnie wolniej.
Znaczy ja myślę, że
No właśnie.
na pewno tak jest, bo to też z badań bardzo wyraźnie widać, że mieszkanie w Krakowie czy w Małopolsce, ludzie mówią, że tutaj są najszczęśliwsi. To jest wiele elementów, które decyduje. Zresztą chcę powiedzieć, że Kraków jest miejscem do życia również dla większości managementu firm w województwie śląskim. A więc ta jakość życia tutaj musi być różnie.
No tak, czyli tam pracują, to, no, to rozumiem, tak.
To jest jeden rynek pracy, chcę powiedzieć. Zresztą my stawiamy na współpracę z województwem śląskim i ten godzina, czas przejazdu z jedną w drugą stronę to absolutnie z punktu widzenia rynku pracy powinno być traktowane jako rynek wewnętrzny, wzajemnie się uzupełniający. Co może o tym świadczyć? No po pierwsze, świetne uczelnie. Nikt nie ma wątpliwości, że jednak zaplecze uniwersyteckie w Krakowie jest znakomite, a więc z punktu widzenia tutaj na początku było powiedziane, wyboru również dla swojego dziecka znakomite miejsce. Oferta kulturalna. No, też myślę, że możemy z głową podniesioną do góry chodzić, stale się coś dzieje i to jest wybór również tej wysokiej kultury, ale również takiej z punktu widzenia wyboru.
Ja się boję, że znaczy po części to rozumiem, że marszałek będzie się tak długo chwalił, że my nie będziemy mieli czasu już na cokolwiek, ale
Ale najlepszą rekomendacją są panowie. No bo właśnie tego typu wybory, tak?
no to i stąd wizyta. Mhm.
Jak ja bym miał wybrać, no to już powiedzieliście, dlaczego Kraków, a nie na przykład Rybnik, no dlaczego nie Gliwice, bo tutaj mam świetną uczelnię dla swojego syna, dla swoich dzieci. Ja teraz niedawno otworzyłem szkółkę piłkarską też razem z Siemachą. Mamy świetny ośrodek sportowy. Widzi się zadowolenie tych dzieciaków i to jest najfajniejsze.
I robisz tą szkółkę z Siemachą. I to jest duży projekt. To nie jest tak, że Jerzy Dudek pokaże się na chwilę na treningu i oni są szczęśliwi.
To jest bardzo duży projekt. Tu nie mówimy o 40 dzieciakach, czy tam 60, czy nie, nawet nie mówimy o 100 dzieciakach. Dzisiaj już mówimy o 400 dzieciakach. I ja zawsze podkreślam to, że jak dzieciom stworzy się warunki, to tak samo jak stworzy się warunki do biznesu, stworzy się warunki na rynku do tego, żeby była fajna restauracja, to ludzie będą przychodzić, będą korzystać z tego. Jak dzieciom się stworzy warunki do tego, żeby mieli edukację piłkarską, to po prostu od razu jest widoczny postęp. Wielka takie zaangażowanie ludzi, rodziców, wszystkich dookoła. I dzisiaj jesteśmy półtora roku w Nowej Hucie i mamy po prostu, ja mówię, my nie gramy dla pucharów, nie gramy dla sukcesu, dla wygrania meczu. My gramy po prostu po to, żeby ci ludzie byli, jak nie będą zawodowymi piłkarzami, bo tego nie możemy gwarantować, ale na pewno będą świetnie wychowani, będą mieli edukację, będą mieli charakter taki zahartowany, zahartowaną duszę poprzez sport. My mówimy teraz, dlaczego polska piłka jest taka, jaka jest. Ja mówię, że w ogóle polska piłka przeżywa kryzys, bo się wszystko skomercjalizowało. Każda mniejsza, większa szkółka piłkarska to jest projekt komercyjny tak naprawdę. Myśmy stworzyli z Siemachą projekt absolutnie niekomercyjny, gdzie rodzice po prostu przynoszą dzieciaki i partycypują w tym projekcie.
Ja wiem, że to mogło brzmi trochę jak klisze, ale rynek jest wyjątkowy. No my mamy biuro na rynku, więc ja mam szczęście, ale codziennie wtedy, kiedy ja jadę do pracy, czy idę do pracy i przez rynek, to czuję się coś, że tu jest bardzo dobre miejsce. Kraków jest duże miasto, ale też jest małe miasto. Ja studiowałem w Oksfordzie i to jest małe miasto, ale Kraków ma taki atmosfera, tak jak Oxford, ale też ma atmosferę tak jak Londyn. To jest coś, że Kraków ma, to jest taki bardzo...
Ja się boję, że zasłodzimy. Ja się wzruszę, nie będę w stanie prowadzić programu,
A muszę powiedzieć coś źle o Krakowie.
Proszę nie przerywać, panie redaktorze, proszę nie przerywać.
To też mogłoby
O.
To, co też trzeba zauważyć, bo my tak, żeby nie chodziło o to, żebyśmy się tylko sami chwalili, ale przecież te setka firm globalnych, która otwarła swoje biura w Krakowie, ponad 30 tysięcy miejsc pracy, przecież to samo z siebie się nie wzięło. tak?
Ale Zgoda, może
To jednak ta zmiana na przestrzeni ostatnich 25 lat wizerunku, ale też pozycji Polski, jakości wykształcenia była dostrzeżona, jest dostrzeżona też przez innych.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break.
I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go!
Pomyślałem sobie, filmik szczęśliwych młodych ludzi. Centra biznesowe i tyle radości.
Ja myślę, że to jest dobra praca, bo dobrze zarabiają. Okej. No, więcej niż 50% niż średnia pensja. Okej, więc dobrze zarabiają.
50% więcej niż średnia.
Tak.
To jest około 5000.
Czyste miejsce. Te biura, no to nie jest huta. Okej. Oni się uczą. No, średnia wiek jest około 29 lat. Ja myślę, że to jest tak, że to jest jak zaczyna, on, no jak to powiedzieć, że to jest nowa taka średnia klasa. I jeśli ludzie się czują, no ja mam dobrą pracę, ja widzę, jakie są moje perspektywy, to wtedy no, mają szczęście. To jest, jaka jest różnica wtedy, kiedy byłem tu 25 lat temu. Bo wtedy ludzie byli szaloni, ale nie mieli
możliwości.
Nie mieli przyszłość. Więc szalony w domu. Szaleństwo jak nigdy nie widziałem. Lubiłem. No. A <laughs> dlaczego jestem tu? No nie jest, że wiedziałem, jaki będzie przyszłość. Myślałem, no jakie jest to szalone miejsce. Ale jeśli... No, <laughs> dlaczego ludzie są szczęśliwi? Bo widzą możliwości.
A to jest tak, że jest łatwo tutaj, no bo z jakichś powodów te centra tu się świetnie rozwijają biznesowe. To jest, są ludzie, są warunki, jest wszystko?
Dlaczego tu w Krakowie?
Przypadkiem?
No.
Ale przypadkiem, który ten przypadek rośnie przez 600 lat. To znaczy, że mamy Uniwersytet Jagielloński, mamy rynek, mamy różne rzeczy i teraz zaczynaliśmy wziąć te rzeczy, żeby budować coś, a nie tylko patrzeć, że to już minęło.
Uczymy się.
Tak? 200 tysięcy studentów. I mean, każde miasto ma bardzo dużo studentów, ale mamy więcej. Ale co mamy teraz, to jest jakaś dojrzałość. Zaczynał tu w Krakowie i więc jesteśmy bardziej dojrzali niż inne miasta.
Czyli te centra biznesowe, one się same robią.
Trochę tak jest. Trochę tak jest. Ale zawsze...
Na pewno jest tak, że jedno przyciąga drugie. To jest przecież zupełnie naturalne. No nie ma lepszego ambasadora jak podmiot czy osoba, która mówi: mam świetne warunki, ja tutaj się znakomicie czuję, kadrę, którą dostałem, po prostu rewelacja, o wiele większa efektywność. I ja się cieszę, że jest taki obraz, prawda, w Krakowie, bo przecież nam bardzo zależało parę lat temu, żeby nie walczyć tylko tańszą siłą roboczą, bo to przecież do niczego dobrego nie prowadzi, tak? Ludzie mają poczucie satysfakcji, też szczęścia takiego doraźnego pod warunkiem, że ich stać jest na wiele elementów, że będą mogli sobie z tej pensji to kupić, tamto kupić, wyjechać na wczasy, spełniać i zaspokajać również swoje ambicje czy oczekiwania. I tutaj bez wątpienia taki element jest.
Skoro mówimy cały czas o Krakowie, to wszystko się skupia jakby w Krakowie.
Nie ulega żadnej wątpliwości, że Kraków jest wizytówką Małopolski.
A jak mówię na początku programu Małopolska to lubię, to jednak do czegoś zobowiązuje.
To tak, ale Kraków jest przecież ważną częścią. To 1/4 populacji, no to jest całe zaplecze naukowo-badawcze, uniwersyteckie.
Zgoda, Ale istnieje życie poza Krakowem.
Istnieje, istnieją miejsca do inwestycji. Przecież to rozwijamy, natomiast trzeba powiedzieć, że specyfika firm outsourcingowych, ośrodków naukowo-badawczych no jest. I wiadomo, że tutaj z reguły wokół dużych miast się rozwijają tego typu ośrodki. Natomiast ważne jest, aby współpracowały z firmami na terenie całego województwa, aby dawały miejsca pracy dla ludzi z całego regionu. I jeszcze jeden element. Mówiliśmy o jakości życia. Bardzo ważną ofertą w Małopolsce jest to, że my nie musimy daleko jeździć. Wypoczynek możemy zaoferować 50-80 kilometrów na południe od Małopolski. Każdy weekend możemy wyjechać. To jest również bardzo ważny element, bo jakby nie patrzeć, to jednak to życie w Krakowie jest dużo <laughs> szybsze niż w południowej części naszego regionu. No i to jest też bardzo fajny element, który rozwija nam całą sferę usług turystycznych na południu i napędza tą koniunkturę.
Jeszcze jest tak, że z Krakowa to wszędzie jesteśmy blisko. Też pamiętam, no, 20 lat temu Anglia była bardzo, bardzo daleko. Bardzo daleko. I teraz to jest Co?
2 godziny.
To jest 2 godziny.
Mogą jechać do Barcelony, no, do Włoch.
Blisko 80 połączeń na pewno swoje
robi, to nie ulega wątpliwości. No, jesteśmy część świata, który nie byliśmy wtedy.
Znaczy, zaczynam wierzyć, przekonaliście mnie pomału, że nie ma lepszego miejsca.
Znaczy, jest dobre miejsce, bo właśnie te pytanie, na które zadałeś na początku programu, dlaczego Kraków, bo to, co panowie powiedzieli, to już nie są te dystanse, że jak ja mieszkałem w Liverpoolu, to mówi: „Gdzie ty lecisz?” Ja mówię: „Wracam tam do rodziny, do Polski”. Goście mówią: „Wow, wyprawa”. Ja mówię: „Stary, to jest jeden samolot, to jest 2,5 godziny. Z Krakowa możemy dolecieć wszędzie. Chcesz, pakujesz się w piątek, wylatujesz w poniedziałek, wracasz. Gdzie byłeś? W Rzymie byłem. Nie żartuj. Naprawdę wszędzie możesz być blisko, ale zawsze jest najfajniej, że jesteś tam, gdzie dobrze się czujesz. Ja się czuję świetnie tutaj, gdzie jestem. Mam blisko na Śląsk do rodziców. Jak chcę lecieć do Madrytu, wsiadam w samolot w Krakowie, wylatuję. A ofertę dla moich przyjaciół, jak przyjeżdżają Hiszpanie tutaj do mnie, czy Anglicy, to jest tak duża oferta, Zakopane, bo ja jestem jak turysta tak naprawdę. Pierwszy raz od 16 czy tam od 20 lat, jak przestałem grać w piłkę, mam nowe doświadczenia. Ja bym mógł zrobić program „Mój pierwszy raz”, pierwszy raz do Zakopanego. Nie byłeś nigdy w Zakopanem?
Odważny jesteś, mój pierwszy raz, tak?
I pierwszy raz Bukowina Tatrzańska. Nigdy nie byłeś? Nigdy. W Wieliczce? Nigdy. Nad morzem? Nigdy. W Krakowie jest tak dużo rzeczy, które ja widziałem pierwszy raz przez te ostatnie 2 lata tutaj w regionie Małopolski. I jestem tak zachwycony. Pole golfowe. Anglicy mówią: „Macie pole golfowe?” Ja mówię: „My mamy najlepsze pole golfowe tutaj na południu”.
Spływ Dunajcem.
<laughs> Wiesz, i wszyscy są, wiesz, tacy zdziwieni. Także ta edukacja też dla mnie jest bardzo fajna. Ten dystans, o którym mówimy, że jest tak blisko, że przyjeżdżają Hiszpanie 2 godziny, Holendrzy przyjeżdżają do Krakowa i widzą coś zupełnie innego, niż oni wcześniej byli przekonani, to uświadamia cię, że ta duma twoja narodowa jest w stanie jeszcze bardziej, bardziej rosnąć.
Chciałem dodać coś, co Jurek mówił, dotyczący jak blisko jesteśmy do świata. I myślę, że bardzo ważny był wtedy, kiedy Polska włączył do Unii Europejskiej. I to jest tak, że nie myślimy już, że świat jest lepiej gdzie indziej, ale że jesteśmy część świata. Już nie ma ten mur berliński, że chcemy uciekać. I co jest ważne w Krakowie, jest już Kraków przyciągnie ludzi do Krakowa. To nie, że ludzie chcą uciekać. Że to jest tak, że ludzie, Hiszpanie, Włochy, Anglicy, no i tak dalej, oni chcą tu być.
To co, wychodzimy teraz na pole?
No, ja mam wieczny problem z tym, bo u mnie zawsze jest na dwór, ale moje dzieci już mówią na pole, na polko. <laughs> Chodzimy na pole.
Myślałem, że powiesz mi idzę, idzę.
Ja bardzo się cieszę, że my mamy takich ambasadorów, bo to właśnie dzięki takim osobom jak Andrew czy Jurek Dudek tutaj coraz więcej osób się osiedla. Właśnie mówi nie to, jak dobrze jest, ale jak jest rzeczywiście, bo przecież to jest obraz rzeczywisty tego, co jest u nas w Krakowie i w Małopolsce. No i myślę, że to jest też w jakiejś mierze zauważalne. 12 milionów odwiedzających, zwiedzających te atrakcje, te miejsca, ciekawych poznać nasz kraj, nasz region, nasze miasto.
A ja się cieszę, że panowie przyjęliście zaproszenie do programu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję państwu. Do zobaczenia za tydzień.